Zaprawdę, zaprawdę powiadam wam, kto we mnie wierzy, będzie dokonywał tych dzieł, których ja dokonuję. Owszem, i większe od tych uczyni, bo ja idę do Ojca. A o cokolwiek prosić będziecie w imię moje, to uczynię, aby Ojciec był otoczony chwałą. Wierzysz w to słowo, że więcej możesz uczynić? Że mocą wiarą tego słowa w swojej słabości, w imię Jezusa i z Nim i poprzez Niego możesz wszystko? Ale co tak często odrywa cię od prawdziwej wiary w to słowo? Jak często skupiasz się na swoich brakach, defektach, ograniczeniach? Na ile skupiasz swoje zamiary na niewykorzystanych momentach, okazjach, szansach, mocą świętego imienia Jezus? Ile godzin spędzasz myśląc o tym, co wciąż jest w Chrystusie realne, wciąż dla ciebie możliwe do osiągnięcia, zdobycia, do wykonania? Jak często wracasz i myślisz o marzeniach, które przez lata budowałeś, które szybko spełniłeś, i o tych, które pogrzebałeś, które runęły, umarły z powodu złych ludzi, albo nie miałeś odwagi sięgnąć po nie. Jak często byłeś narzędziem w ręku Boga, aby podtrzymać tych słabych, wątpiących, którzy stracili swój blask w Kościele, aby podać im ciepłą rękę, podstawić swoje silne ramię, wprowadzić w miejsca, gdzie świeci słońce, gdzie jaśnieje Chrystus, gdzie już nic nie jest za ciemną, gęstą mgłą. Ile razy byłeś tylko chętny, by pomagać ludziom, a ile razy realnie to zrobiłeś?
Ile razy marzyłeś, aby twój Kościół nie był tylko grupą przypadkowych znajomych, którzy widzą się raz na tydzień, ale był częścią każdego dnia, prawdziwą rodziną, jednym ciałem w Chrystusie. Ile razy byłeś skory do dzielenia się Słowem Boga, a ile razy z niezachwianą wiarą byłeś Jego wykonawcą. Dzisiaj chcę Cię zainspirować, że w imię Jezusa możesz zrobić coś, czego jeszcze nie robiłeś. Marzyć o tym, o czym jeszcze nie marzyłeś. Możesz pójść w te miejsca, tam gdzie jeszcze nie byłeś. Dotknąć tego, czego jeszcze nie dotykałeś. Odzyskać nadzieję i siłę w tym, czego realnie jeszcze nie widzisz. Odbudować to, co zniszczył wróg, co z zazdrości odebrali ci ludzie. Bo Jezus wszystko czyni nowe. Dopiero to, co zostało stworzone i przed dniem dzisiejszym o tym nie słyszałeś. Żebyś nie mówił, znałem je, dotykałem je, bo ani twoje ucho nie było przedtem otwarte, ani twoje oko nie widziało, co i jak przygotował, co i jak zaplanował dalej Bóg. Z uwagą i dojrzałością oczekuj zmian i nie troszcz się o to, co teraz masz lub co ci zabrano, wydarto. Lecz zaufaj mocno w to, co będziesz miał i czynił w Bogu więcej, jeśli Mu zaufasz.